Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na powtórkę ze zjazdu, z przygotowania do zjazdu na linię po wspinaczce na drodze wielowyciągowej. Dzisiaj powtórzymy sobie to wszystko, jak bezpiecznie wejść w zjazd, tak żeby mieć 100% pewności, że przebiegnie to wszystko sprawnie i płynnie. Mamy przygotowane stanowisko. Dalej to stanowisko w tym momencie będzie nam imitować stanowisko z łańcuchem na drodze sportowej, czyli ten karabinek jest koluchem zjazdowym na stanowisku na drodze sportowej. <clears throat> Jak wygląda sytuacja? Gdy kończymy drogę wielowyciągową, wraz z partnerem jesteśmy dopięci, każdy swoim końcem liny w ten sposób do stanowiska, czyli karabinkiem zakręcanym do punktu centralnego za pomocą wyblinki. Pamiętamy zamek od naszej strony. I teraz jak to zrobić, żeby przygotować sobie linę do tego, żeby zjechać na niej do kolejnego stanowiska. W tym momencie może stańmy tak, żeby to stanowisko rzeczywiście wyglądało tak jak trzeba, czyli na oba punkty działa jednakowa siła, nie tak, że tutaj jest jakieś poluzowanie po prostu tego jednego ramienia. Musimy przygotować sobie lonżę do zjazdu. Będziemy zjeżdżać z górnym przyrządem zjazdowym i musimy zrobić tak, aby uwolnić się od asekuracji z liny, czyli żebyśmy linę mogli sobie swobodnie przygotować. Jak to robimy? Bierzemy sobie taśmę, najlepiej taśmę 80-120 cm. Wpinamy ją sobie, wiążemy ją na krawat do łącznika uprzęży.
Mniej więcej w 1/3 długości tej taśmy robimy sobie kluczkę. Bierzemy drugi zakręcany karabinek i tym karabinkiem dopinamy się do punktu centralnego. Jak teraz wygląda sytuacja? Mamy asekurację z tej lonży, autoasekurację i możemy swobodnie odwiązać się od liny. Każdy z nas, każdy z partnerów, wyobrażamy sobie, że na tym stanowisku jesteśmy razem z partnerem. Jeżeli przygotuje sobie taką lonżę, może odwiązać się od liny. Z tym, że jeżeli oboje odwiążemy się od liny, to cała lina jest wolna, nie jest nigdzie zabezpieczona. Istnieje zagrożenie, że możemy zostać na stanowisku bez liny. Dlatego warto sobie tą linę w jakiś sposób zabezpieczyć, żeby nam nie uciekła, mówiąc potocznie. Można to zrobić na przykład w ten sposób, że do punktu centralnego dopiąć sobie ekspresa, wybrać sobie troszeczkę taki odcinek liny, żeby to zabezpieczenie nie było zaraz na odcinku między nami a stanowiskiem, tylko troszeczkę dalej. Zrobić sobie na przykład wyblinkę i tutaj już w jakiś sposób ta lina jest zabezpieczona, jeżeli my oboje z partnerem od tej liny się odwiążemy. Więc teraz już możemy to spokojnie zrobić, czyli odwiązujemy ósemki, zdejmujemy wyblinkę z karabinka zakręcanego, możemy sobie go dopiąć z powrotem do szpejarki, uprzęży. I teraz jak wygląda sytuacja? Oboje z partnerem wiązaliśmy oba końce liny, są wolne te końce liny. Tutaj lina jest zabezpieczona, żeby nie uciekła. I teraz co musimy zrobić? Musimy linę przewinąć do zjazdu tak, aby dokładnie połowa liny znalazła się w koluchu zjazdowym. Czyli przekładamy koniec liny przez kolucho zjazdowe, bierzemy drugi koniec liny i kawałeczek od końca wiążemy kluczkę.
Tak, żeby mieć pewność, że te końce nie wejdą do węzła i on się nam nie odwiąże. Zwykła kluczka jest węzłem wystarczającym, aby zabezpieczyć koniec liny i żebyśmy w razie jakiegoś wypadku lub jeżeli za bardzo się, że tak powiem, rozpędzimy i zapomnimy się, żebyśmy nie przejechali końca liny, bo wtedy nasz zjazd niestety skończy się szybciej niż byśmy chcieli, znajdziemy się niestety, ale na ziemi. <clears throat> Co teraz musimy zrobić? Widzimy, jaka jest sytuacja. Związaliśmy dwa końce liny. Teraz te dwa końce bierzemy i od tego momentu zaczynamy tą linę zwijać. Pozbywamy się zabezpieczenia w postaci tego ekspresa. Damy go sobie do uprzęży i dalej zwijamy linę, aż dojdziemy do połowy liny. Przewinęliśmy linę tak, że dokładnie tutaj w koluchu mamy w tym momencie połowę liny. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zrzucić tą linę. Uprzednio oczywiście ostrzegamy kogoś, kto mógłby być pod nami, komendą uwaga lina. I ważna sprawa, nie rzucamy od razu liny, dajemy czas tym osobom, żeby jednak mogły się odsunąć, bo bardzo często można spotkać w skałkach sytuację, że ktoś krzyczy uwaga lina i w tym momencie leci lina. Nikt nie zdąży uciec. <clears throat> Więc ściągamy z siebie tak przygotowaną linę i uwaga lina, czekamy 10 sekund, lina leci. W tym momencie mamy sytuację następującą. Lina jest przygotowana do zjazdu. Oboje jesteśmy z partnerem przypięci lonżami. Teraz musimy przygotować sobie bezpiecznie zjazd. Pierwszy z partnerów, który wchodzi w zjazd, Bierze sobie repika i pierwsze co robi, to zakłada na linię węzeł typu bloker. Na przykład możemy założyć stoper francuski, który wygląda w ten sposób. Ja go może trochę wyżej zawiążę, żebyście widzieli, żeby sobie to przypomnieć. On oczywiście docelowo będzie trochę niżej, ale jak go wiążemy? Przekładamy sobie końcówkę w ten sposób za linę tego repika. Ten odcinek powinien być mniej więcej tej długości, ile na linię pod nim zajmą zwoje, które będziemy teraz tworzyć, oplatając go dookoła liny. Czyli platamy 3, na przykład 4. I to, co jest od dołu, przekładamy przez tą pętlę, która jest u góry. I tworzy nam się taki węzeł, który możemy przesuwać w dół po linie, ale jeżeli pociągniemy za tą pętlę, to on na linie się blokuje. To jest nasza asekuracja w zjeździe. Jeżeli byśmy z jakichś przyczyn mieli kłopoty podczas zjazdu, to jak puścimy linę, to ten węzeł spowoduje, że na linii się zatrzymamy. Tą końcówkę wpinamy karabinkiem zakręcanym do łącznika uprzęży. Patrzymy, jaką teraz mamy sytuację. Przygotowany bloker, nad nim lonża. Dlaczego najpierw przygotowujemy bloker? Ponieważ jeżeli damy go troszkę niżej, to u góry tworzy nam się tutaj taki luźny odcinek liny, na którym dużo łatwiej jest nam wpiąć przyrząd zjazdowy, niż gdybyśmy go musieli wpinać do liny, która byłaby całym ciężarem, wisiałaby swobodnie. I tak by się stało, gdybyśmy zaczęli wpinać ten przyrząd przed tym, jak wpinamy blokera. Więc najpierw wpinamy, pamiętamy, bloker, a dopiero później przyrząd zjazdowy. Przyrząd zjazdowy wpinamy pod przygotowanym wcześniej węzłem. Pamiętacie, na lonży była kluczka.
Mamy przygotowany tutaj przyrząd. I teraz na tym luźnym odcinku liny, patrzymy, żeby lina oczywiście nie była poskręcana, zginamy linę na pół, oba końce liny, tworzymy takie pętelki, dwie mocno ściśnięte, dlatego żebyśmy łatwo mogli je włożyć do przyrządu zjazdowego. Pętle włożone w przyrząd. Teraz przepinamy przez nie karabinek, zakręcamy. Oczywiście zakręcamy go. I jaka jest sytuacja? Mamy wpięty przyrząd zjazdowy, mamy wpięty bloker, czyli zabezpieczenie naszego zjazdu, a więc jesteśmy już gotowi do tego, żeby zjeżdżać. Troszeczkę wyżej podciągniemy sobie blokera. Pamiętajcie, żeby nie był zbyt zaciśnięty, żebyśmy mogli podczas zjazdu swobodnie go w dół przesuwać. Przesuwamy, co ważne, ręką w taki sposób, że nie trzymamy w żadnym wypadku za węzeł, tylko ten mały palec ręki opiera się na węźle i całą ręką ściskamy linę i całą ręką przesuwamy w dół węzeł. Dlaczego? Ponieważ gdybyśmy trzymali za węzeł, to łatwo możemy sprawić, że podczas odpadnięcia, jeżeli węzeł miałby zadziałać, to on może po prostu nie zadziałać, może się w odpowiedni sposób nie zacisnąć, jeżeli gdzieś tutaj włożymy palec lub będziemy trzymać rękę na węźle. A więc trzymamy rękę nad węzłem i przesuwamy go tym małym palcem dłoni w dół. Teraz podciągamy jak najwyżej, wybierając linę do góry, przyrząd zjazdowy. Dajemy sobie blok. Trzymamy rękę w ten sposób pod przyrządem. Możemy troszeczkę sobie jeszcze przesunąć blokera. I teraz możemy już spokojnie wypiąć naszą autoasekurację w postaci końca tej lonży. A więc odkręcamy karabinek. Możemy go dopiąć na przykład tutaj w to ucho w przyrządzie zjazdowym lub gdyby na przykład zjazd odbywał się w wolnej przestrzeni, zjeżdżalibyśmy na przykład pod jakąś przewieszkę lub okap, to można sobie ten karabinek wpiąć pomiędzy liny i on wtedy będzie nam te liny rozkręcał podczas zjazdu. Ale na przykład najczęściej zjazd odbywa się jednak w pionie. Wpinamy go sobie tutaj w to ucho i w tym momencie wypięliśmy się ze stanowiska, jesteśmy gotowi do zjazdu i możemy jechać. To na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.